Finansowania środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Dzisiejsza, dzisiejsze spotkanie inaugurowało pracę nad strategią rozwoju Włocławka. Włocławek jest miastem regionalnym wymienianym w naszych dokumentach planistycznych, stąd też dobrze to rokuje już rozpoczęcie już na tak wczesnym etapie, dobrze rokuje również w przygotowaniu przyszłych inwestycji, ujęciu ich w strategii rozwoju województwa kujawsko-pomorskiego, także w dokumentach krajowych.
Czy w związku z tym, idąc dalej, można Włocławek stawiać jako wzór?
Myślę, że każdego beneficjenta, który rozpoczął, ukończył inwestycję, można stawiać jako wzór, ponieważ, tak jak wspomniałem, wszystkie te inwestycje traktowane łącznie w sposób jednoznaczny przyczyniły się do wzrostu P K B w Polsce. cztery procent P K B w Polsce w ubiegłym roku, jeden procent wzrostu dzięki polityce spójności.
Włocławek może zyskać oczywiście bardzo dużo, tak jak do tej pory zyskuje, ponieważ, tak jak powiedział pan minister, bardzo sprawnie radzimy sobie z wdrażaniem funduszy unijnych z poprzedniej, tak jak już minister, trochę na wyrost perspektywy finansowej, ponieważ ona się za chwilę zakończy. Bardzo mocno przygotowujemy się do nowego rozdania środków europejskich, do nowego budżetu, który wedle tego, co sygnuje Komisja Europejska, będzie na porównywalnym poziomie, może ciutkę większym, a to wiąże się z tym, że także <clears throat> dla regionu kujawsko-pomorskiego, także dla Włocławka otwierają się nowe szanse na współfinansowanie kolejnych planów rozwojowych, bo nie tylko w obszarze inwestycji będziemy się koncentrować, ale także w szeregu działań edukacyjnych, społecznych, które uzupełniają te działania, działania inwestycyjne. Także oczekujemy, że z nowej perspektywy finansowej uda nam się przynajmniej podobną ilość środków zaabsorbować, a także zaangażować innych partnerów do, do pracy nad rozwojem Włocławka, bo musimy pamiętać, że także bardzo mocno trzeba angażować lokalny biznes do tego, aby mógł chociażby takie przedsięwzięcia w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego finansować.